A więc tak, jeszcze taki szybki spacerek wzdłuż morza, aby kości się rozprostować przed trasą. Przed nami sporo kilometrów, a mianowicie około 500.
Tak.
Także
Ale jest pięknie.
pogoda dopisuje, to najważniejsze. No ale ja się nie spodziewałem takiej pogody. Iza mówiła, że będzie fajnie, że będzie super.
A widzisz?
No ja tak też byłem sceptycznie nastawiony do tej pogody.
A jak wyjeżdżaliśmy, to tam tak brzydko było.
Tak, po drodze jeszcze lało cały czas.
A tu cudownie jest, pięknie.
A tu takie zaskoczenie.
<laughs> Tak.
Aczkolwiek rozmawiałem z panem w windzie, jak jechałem, to pan był już od piątku i mówił, że w piątek było nieciekawie, bo było deszczowo i wiało i nieprzyjemnie było.
Mhm.
A jednak od soboty zaczęło się full słońce.
Idziemy specjalnie, wejdziemy drugim wejściem, bo chcemy wam pokazać ten kuter, który pływa, którego nie ma właściwie.
Także...
<laughs> O, żaglówka.
A który był?
Piotrek, żaglówka!
Żaglówka.
<laughs> To nasz rytuał, nie?
<laughs> Tak.
A to jeszcze małżeństwem nie byliśmy na Nyskim.
Tak.
Tak, na jeziorze Nyskim. No, tam to wspomnienia. <laughs> No.
No.
Na Golaska się tam kąpaliśmy. <laughs> Ale w morzu w Bałtyku też się kąpaliśmy.
Tam był naturyzm.
Poczekaj, niech sobie przypomnę miejscowość. Darłówek.
A tak, tak.
W Darłówku jak byliśmy ze znajomymi.
W każdym razie wtedy, jak żeśmy jechali nad morze, to jechaliśmy pociągiem i musieliśmy jechać najpierw do Wrocławia pociągiem, a z Wrocławia nad morze.
Tak, to była taka...
I we Wrocławiu było na tyle ludzi na stacji, że nie dało się wsiąść do pociągu. A ja patrzę, wolny przedział jeden, okno otwarte, to długo nie czekałem i wskoczyłem przez okno i zająłem cały przedział.
No.
Działo się.
Było tak.
I mieliśmy cały przedział dla naszej ekipy.
Było fajnie. Tylko długo się jechało, prawda?
Tak, tak, tak. Później jeszcze autobusem żeśmy musieli dojechać.
No, jechaliśmy wtedy z brzegu. Tak, do Darłówka. Bo chyba wysiedliśmy w Darłowie.
Tak, i później żeśmy wsiadali do autobusu i autobusem dojeżdżaliśmy do Darłówka.
Tak, w takiej szkole spaliśmy. Oni spali w namiocie, a my w takiej szkole.
Tak.
Ale było super.
Myśmy pojechali tak, tylko żeśmy plecak spakowali i nie myśleliśmy o namiocie, o niczym ten i zajechaliśmy nam na miejsce, co robić, nie? I tam patrzę, taka szkoła, myślę, idę do szkoły, zapytam.
No.
Poszedłem do szkoły, zagadałem. Tam taka była sympatyczna pani na portierni i mówi: no mam taki mały pokoik bez kuchni, ale możecie, tam macie łazienkę, wszystko z boku, także możecie zobaczyć, jak wam się spodoba, to bierzcie. No i to było na pierwszym piętrze, obejrzeliśmy, mówimy, bierzemy. Także łóżko jak się rozłożyło, to było od ściany do ściany, także takie własne małe M to było.
Ale z boku żeśmy mieli łazienkę, prysznic, znajomi ci z namiotu przychodzili do nas na prysznic. Najlepsze było to, że w pewnym momencie klucz zgubiłem do tego apartamentu. Nie, nie drzwi, <laughs> do tego pokoiku.
Apartamentu.
Zostały w środku, drzwi się zatrzasnęły. To na pierwszym piętrze musiałem z łazienki przez okienko przechodzić do naszego pokoju, żeby otworzyć drzwi.
No, tak.
Ale udało się, no. Przygody muszą być. Tutaj nawet będzie dobrze widać. Ja przełączę kamerę.
Więc stąd pokażemy. <laughs> Trzeba jechać.
Jak widzicie, jest tylko ten ciemny kuter i tam taki zielony. A jeszcze taki drugi był z żółtymi obramówkami. O! Patrzcie! Żeby nie było. Żeby nie było.
Pływa. Pływa. A mówili, że on nie pływa.
Tak, także nie wierzcie w te plotki.
Widzicie? Także plotki plotkami, a kuter pływa, jeden i drugi.
Kutry pływają. Także.
Ciekawe, no nie mamy czasu, żeby poczekać. Ale ciekawe, ile złowili.
Ale nie są to żadne antrapy i nie słuchajcie takich plotek. Funkcjonują. Kutra dokładnie nie widzę, gdzieś tam płynie. O, chyba widzę jego zarys.
Słońce nam świeci.
To w tym miejscu będziemy się z wami już żegnać, no bo musimy ruszać w podróż.
Tak, ale dementujemy pogłoski, że kutery nie pływają. Pływają.
<laughs> Pływają kutry.
<laughs> Także potwierdzone przez nas.
I nie są to żadne antrapy.
Nie są atrapy. Nie.
Nie są. Jak widzicie, na falochronie już czekają mewy, bo pewnie będą rybie głowy dostawać.
Tak, bo oni będą je oczyszczać. A jeszcze pokaż, że tam już się wszystko dymi. Restauracje już pracują.
A, będzie się wędzić, grillować.
Także już się wędzi, już się zaczęło dziać. Będzie pyszna rybka dzisiaj.
Świeżutka.
Nad morzem oczywiście tylko rybka. <laughs> Mamy nadzieję, że z Bałtyku.